Na rozlewiskach rośliny przystosowane do bytowania w warunkach obfitości wilgoci tworzyły szatę roślinną charakterystyczną dla gruntów bagiennych. Oto jezioro. Ma 22 metry głębokości, a tylko 20 do 50 centymetrów wody. Reszta to grzęzawisko. Stopniowo zarasta, tworząc głębokie pokłady torfu, głównie sturzyc i trzcin. W miarę ich narastania zmienia się szata roślinna. Pojawiają się charakterystyczne kępy. Pod ciężarem stopy człowieka idą razem z nim w przepastne bagno. Z czasem na grzęzawiska wkraczała roślinność drzewiasta, krzewy, zarośla karłowatych drzew, wreszcie tu i ówdzie las. Życie ludzi we wsiach położonych na piaszczystych wyspach, z rzadka rozrzuconych wśród bagien, było nędzną wegetacją. Często woda zabierała chłopom skrawki pola, odsłaniając jałowe podłoże. Jedną z takich wsi były Grędy. Tak wyglądały w roku 1965. Był tam niegdyś i dwór, jedyny murowany obiekt dawnych Gręd. Zagrody chłopskie wznoszone od wieków z drewna, gliny, trzciny, słomy i chrustu. We wsi odciętej bagnami i rzeką od świata ludzie żyli swoim biednym życiem. Przez wieki niewiele się tu zmieniało. W Polsce Ludowej część mieszkańców wywędrowała na ziemię zachodniej do przemysłu, porzucając swoje zagrody, z których wiele chyliło się do upadku. Projektowano zbudować na bagnach wielką elektrownię opalaną torfem. Zarzucono ten projekt. Później postanowiono bagna zalesić. Nawet rozpoczęto budowę leśniczówki. I od tego zamiaru odstąpiono. Przeszkadzała woda. Często nie ustępowała nawet zimą. Dzieci chłopskie daremnie i długo czekały na dobrodziejstwa, które już dawno stały się udziałem dziecka na wsi w Polsce Ludowej. Gospodarz posiadający nawet 20 hektarów bagnisk nie był w stanie zapewnić wystarczającej ilości paszy dla nielicznego inwentarza. Na przedwiośniu bydło z reguły głodowało. Kwaśne łąki użytkowano tylko na niektórych skrawkach. Koszono je raz do roku i zbierano 10-15 kwintali kiepskiego siana z hektara.
Siano wynoszono na nosidłach lub wywożono dopiero zimą. Od wieków prymitywnie eksploatowany torf był w tych okolicach głównym źródłem opału. W takich warunkach i poziom produkcji gospodarstw chłopskich był niski. Niewiele też chłopi dostarczali na rynek, na który przyjeżdżali pustawymi wozami lub wręcz wędrowali z kobiałkami i węzełkami w ręku. Pamiętną datą w dziejach Wizny był rok 1961, kiedy to zapadła decyzja zmeliorowania pierwszych 10 tysięcy hektarów bagien i zorganizowania nowoczesnego kombinatu łąkarskiego PGR. Koparki rozpoczęły pracę. Przystąpiono do budowy żwirowych dróg. Od samego początku prac melioracyjnych były one jednym z najpoważniejszych problemów. Bez nich niemożliwe było wprowadzenie ciężkiego sprzętu na meliorowany teren. Rozpoczęto na szerszą skalę eksploatację miejscowych pokładów żwiru. Najpoważniejszą inwestycją w tym czasie było usypanie wału wzdłuż Narwi zagradzającego drogę dalszym wylewom. Narew na kilkunastokilometrowym odcinku została ujarzmiona. Nie dawała jednak za wygraną. W roku 1966 w kilku miejscach przerwała świeżo usypany wał, uszkodziła przepusty i odarnowanie skarpy. Do ogromnej pracy melioracji bagien przystąpiło skromne wówczas przedsiębiorstwo Bagno Wizna, którego siedzibą stało się kilka byle jak skleconych baraków i szop. Setki ludzi znalazło tu pracę, dojeżdżając nawet z odległych wsi. Tu uczyli się nowych zawodów, opanowywali technikę. W szczerym polu powstała centralna baza sprzętu melioracyjnego.
Rozległość robót wymagała tworzenia baz również wśród bagnisk. Tam gromadzono sprzęt, paliwo, tam dla wielu ludzi bagno stało się codziennym domem. Biurkiem techników i inżynierów stały się skarpy dopiero co wykopanych rowów. W pionierskich warunkach, metr po metrze, hektar po hektarze, melioranci wydzierali bagnu władzę nad wizną. W 1965 roku 3,5 tysiąca hektarów bagnisk pokrywała już regularna sieć rowów i dróg. Równolegle z osuszaniem bagien szło ich zagospodarowywanie pomelioracyjne. Na setkach hektarów trzeba było usunąć pnie po rosnącym tu przed laty lesie. Mozolnym i długotrwałym zadaniem była likwidacja zarośli i krzaków. Ponieważ teren był w wielu miejscach pokryty nierównościami i dołami po wykopanym torfie, wymagał też niwelacji. Orka pomelioracyjna należała do najcięższych i najodpowiedzialniejszych prac. Stanowiła ciężką próbę i dla pługa, i dla oracza. Oporne skiby gęstą siecią przerastały sprężyste korzenie. Dociśnięcie ich do podłoża jest zadaniem najcięższych wałów łąkowych. Kolejnym narzędziem jest specjalnie obciążona talerzówka, która rozdrabnia skiby i korzenie. Ich ostateczne wydobycie i usunięcie z pola dokonywane jest ręcznie. W czasie suszy pole torfowe staje się materiałem łatwopalnym. Pożar spowodowany przez nieopatrznie rzucony niedopałek papierosa ugasi dopiero najbliższy większy deszcz. Na oczyszczony z korzeni teren wchodzą znów brony talerzowe. Ostateczne przygotowanie do siewu zapewnia glebogryzarka. Spulchnioną glebogryzarką glebę torfową uciska się następnie wałami. Teraz pora na nawożenie i siew specjalnie dobranej mieszanki traw.